Moja ulubiona część programu. Wydłubam tutaj jego podobiznę. O Jezus Maria. To jest osiem tysięcy pięćset karatów? Spoko, spoko.
Bravissima, bravissima.
Zobaczymy, czy mnie spotka ostracyzm.
Un sacchettino, mi compro un macinato.
Kto z nas nie marzy o wyprawie w duchu idei Grand Tour, pełnej historii, kultury, niezwykłych smaków i spotkań z wielką sztuką? Nazywam się Anna Ganczarek-Rał i klasyczną Alfą Romeo Spider zabieram Was w autorską podróż po boskim torze wyścigowym, jaki stanowią drogi Italii. Odwiedzimy najbardziej elitarne wydarzenia samochodowe na świecie, zajrzymy za kulisy niedostępnych miejsc i poznamy ludzi, którzy tworzą i opisują współczesne Włochy. Andiamo! Program napędza Pirelli. Ja tu potrzebuję pomocy.
Potrzebujesz pomocy?
O, mój przyjaciel Dariusz.
Chodź, idziemy na śniadanie.
Mój przyjaciel Dariusz Jasak to fotograf architektury i mody. Artysta od dwa tysiące szesnastego roku związany jest z Florencją. Dalej jesteśmy w dosyć zatłoczonym miejscu, ale kultowym. Jesteśmy w Cafe Gigli.
Tak.
To jest chyba najstarsze, jedno z najstarszych miejsc, które serwuje kawę i desery w Florencji.
Jedno z najstarszych, jedno z najbardziej ekskluzywnych i pięknych, jak widać.
Tak.
Ym, tutaj jest bardzo dużo mi-, y, ludzi, którzy są lokalesami, ale też oczywiście bardzo dużo turystów.
Właśnie miałam się zapytać, czy to jest miejsce dla turystów, czy dla lokalnych ludzi, kto tu przychodzi?
Ym, wiesz, we Florencji ciężko jest uniknąć y, turystów, szczególnie po tej stronie miasta, po stronie Duomo, bo jesteśmy dosłownie sto metrów od, y, od katedry. E, per lei è una per me co normale, grazie.
Grazie.
I ba-, lokalesi bardziej biorą po prostu szybką kawę przy barze i uciekają.
Okej.
Stąd yy, no, widać, że stąd nasza kawa, kawa przy barze, aczkolwiek obkupiliśmy się jak y, turyści.
Okay. Stąd nasza kawa przy barze.
Więc <laughs> słuchajcie, jemy to szybko. A, to jest schiacciata alla Fiorentina, czyli taki lokalny, lokalny torcik.
Mhm.
Y, wzięliśmy ją ripiene, ripiena, czyli y, wypełniona kremem. E, Mam nadzieję, że będzie Wam smakować. E, oprócz tego mamy brioche, które właśnie we Florencji na croissanty mówi się brioche.
Mhm.
E, na południu Włoch bardziej się mówi cornetto.
O. Moja ulubiona część programu. Mm. To miejsce może być nawet turystyczne, mi to nie przeszkadza.
Gdzie teraz?
Idziemy na drugą stronę miasta, na tą przyjemniejszą stronę miasta, ale zahaczymy po drodze o parę ważnych miejsc we Florencji. Jesteśmy na Piazza della Repubblica w centrum. Tam mamy Duomo. Kiedyś to było miejsce, w którym skupiał się obóz rzymski. To główne przecięcie głównych ulic. No a teraz jest oczywiście centrum miasta i centrum niestety też turystycznym miasta, więc będziemy trochę przeciskać się pomiędzy turystami i pewnie będziecie musieli może trochę gonić. Chyba że, chyba że chcesz być spóźniona, bo możesz po prostu trafić w korek stworzony z ludzi i, yy, i po prostu jesteś zawsze spóźniona.
Ludzki.
Aczkolwiek we Florencji tak to działa. Czasami ktoś cię jeszcze spotka na ulicy i powie: a, come stai? Prendiamo un caffè? A oczywiście wszyscy mają dużo czasu, <laughs> więc yy, okazuje się, że jak w ogóle chcesz się dostać z punktu A do punktu B, to lepiej jest wybrać miejsca może, gdzie mniej ludzi cię spotka, bo oni tak naprawdę mogą cię zatrzymać i, yy, no i sprawić, że będziesz spóźniony. Lecimy.
Tam. O Jezus Maria. Sorry. <laughs> Dobra, przy, wymijaj ich, to ja będę ich cię gonić.
To jest Piazza della Signoria, yy, miejsce, w którym kiedyś spotykała się Rada Miasta i skąd yy, rządzono miastem. Teraz to jest Urząd Miasta, yy, wciąż funkcjonujący. Oczywiście można go zwiedzić. W środku na freskach są jedne z najstarszych map na świecie. I to jest też miejsce, w którym stoi, stał oryginalny Dawid. Teraz we Florencji tych Dawidów są trzy.
Mhm.
Jeden jest tutaj, który jest kopią, drugi jest kopią z brązu, który jest na Piazzale Michelangelo, które pewnie potem zobaczymy, a trzeci oryginalny został przetransportowany z tego miejsca do Museo dell'Accademia. Więc jeśli ktoś chciałby zobaczyć sobie oryginalnego Dawida, to polecam wcześniej zabukować bilety, żeby nie stać w trzygodzinnych kolejkach i tracić swój wyjazd na opalanie się w kolejce.
Mhm. A tutaj pod tymi łukami te rzeźby?
To jest pierwsza, jedna z pierwszych galerii otwartych publicznych na świecie. Rodzina Medici, która była przez dłuższy czas włodarzami miasta, po tym jak została wy, wygnana z miasta i lud z, poprosił o to, żeby Michelangelo zrobił Dawida, który jest tak naprawdę rzeźbą, która pokazuje, jak można się przeciwstawić władzy.
Mhm.
Gdy Medici wrócili do miasta, powiedzieli, oni byli wielkimi, e, wielkimi entuzjastami sztuki, powiedzieli, że w sumie ta rzeźba jest dobra, e, ale nie może stać tam sama, dlatego że w ich e, rozumieniu sztuka była też propagandą. Więc musieli pokazać inne rzeźby, które, które były, które miały dużo e, agresji w sobie, które po, przypominały e, gwałtu, porwania, e, kary, dlatego że przypominały społeczności, co się może stać, jeśli społeczność się znowu przeciwstawi tyranom.
Mhm. Tak, tam widzimy chyba scenę porwania. Na placu Signoria, oprócz rzeźb, na które od razu zwróciliśmy uwagę, mamy też słynną kawiarnię.
Tak. Słynna kawiarnia, w której mają niesamowitą ciepłą czekoladę, gorącą czekoladę, no ale z uwagi na temperaturę raczej jej nie spróbujemy.
Nie na dziś.
Pokażę wam za to takie miejsce, które jest trochę nieoczywiste i owiewa je miejska legenda.
Ekstra! Miejska legenda głosi, że kolega mojego przyjaciela Dariusza wydłubał tutaj jego podobiznę.
To ja. Nie, tak naprawdę to jest, legenda głosi, że Michał Anioł stał tutaj i za plecami na świeżym tynku wyrzeźbił tą, ten profil osoby. Nie wiadomo, czy to jest prawda, ale dobrze wierzyć, że to jest prawda.
A.
Ponte Vecchio jest tam i widzicie, na górze jest korytarz.
Mhm.
Jest taka nadbudówka, która jest korytarzem.
Tak, z tymi łukami, przejściami, tak.
Tak, nad, nad, nad łukami. Widzisz te wszystkie okna, które są po tamtej, tak, z kratami?
Tak. Z kratami, tak.
To jest część korytarza.
Mhm.
To jest w ogóle ciekawe, może do pokazania stąd właśnie, dlatego że kiedy Medici rządzili Florencją, to Signoria była ich miejscem pracy, władzy i Galeria degli Uffizi, pod którą teraz jesteśmy. Uffizi to są biura i kiedyś było tak, że ta...
To były biura Medyceuszy, tak?
Tak, to były biura Medyceuszy, którzy na początku zdobyli swoje bogactwa przez handel, a potem stworzyli bank. W ogóle bank pochodzi od, od włoskiego słowa banco, czyli ławka, dlatego że kiedyś wymieniano dobra na ławeczkach.
Okej.
I więc tak naprawdę Florencja dała podwaliny pod kapitalizm. Medyceusze w pewnym momencie zaczęli obsługiwać konta papieskie i wtedy zaczęli zyskiwać bardzo duże sumy pieniędzy.
Mhm.
No i w połączeniu z ich zamiłowaniem do sztuki powstała Florencja.
Korytarz, o którym mówiłeś, to jest korytarz, który łączy właśnie Palazzo Pitti z Palazzo Vecchio, tak?
Tak.
Więc oni praktycznie całe miasto mogli przejść, w ogóle nie stykając się z ludźmi.
Tak. Dokładnie.
Tutaj nad Ponte Vecchio idzie Corridoio Vasariano i jedną z motywacji rodziny Medici do jego budowy było też to, żeby mieć okna, które można otworzyć i usłyszeć, jakie są nastroje społeczne, bo rzeczywiście teraz jak, jak, jak się chodzi tam, to można usłyszeć praktycznie każde słowo z ulicy. Te okna, które są większe, są o wiele bardziej współczesne, zostały zrobione przez, przez Il Duce, po to, żeby mógł Hitlerowi pokazać panoramę miasta. Wciąż na moście Złotników są małe botegi, które, w których są rzemieślnicy, którzy od pokoleń zajmują się sztuką złotnictwa, więc wszystkie te rzeczy wyglądają na stare, ale niektóre mogą nawet nie być stare, tylko do ich tworzenia są wykorzystywane tradycyjne techniki.
To jest osiem tysięcy pięćset karatów?
osiem tysięcy euro. E, może to jest rozmiar.
No pewnie
A na drugiej stronie jest pewnie cena. To jest kościół, o którym wspominałem wcześniej, który jest podłączony do korytarza Vasariego. Jest tam balkon, na który można wejść prosto z korytarza, tak żeby Medyceusze nie musieli się mieszać z całym, z całym społeczeństwem, kiedy chcieli uczęszczać mszę.
kiedy z biura chcieli przejść na szybką mszę i później do domu.
Albo wrócić do pracy, może to była lunchowa msza. To jest Palazzo Pitti, gdzie kończy się korytarz Vasariego. W Palazzo Pitti mieszkali Medyceusze i żeby go zbudować, w ogóle wyburzono część domów i zostawiono wielki plac po to, żeby można, żeby mógł onieśmielać swoją wielkością.
A.
Kamień z tego, do budowy tego pałacu został pozyskany z ogrodów, które są za, za tym pałacem. Co ciekawe, tutaj kończy się ten korytarz, o którym mówiliśmy, ale oprócz tego jest tunel, który prowadzi z Palazzo Pitti na sam czubek wzgórza w Giardino di Boboli, gdzie zawsze mieli podobno gotowe konie. Dlatego, że w ramach, czy w razie rewolucji i, i jednak gdyby lud się zbuntował, oni mogli właśnie w szybki sposób uciec ze swoich komnat, potem uciec tym tunelem pod spodem do miejsca, które było już tak naprawdę poza Florencją i stamtąd wsiąść na konie i uciec w stronę Rzymu czy jakiegoś innego miasta, gdzie mieli swoich sojuszników.
A. Nieźli prepersi z tych Medyceuszy.
Prawda?
Florencja to miasto wywodzące się ze średniowiecznej tradycji urbanistycznej. Zwarte, harmonijne, bliskie człowiekowi, pełne historii i detali, które odkrywa się spacerując bez pośpiechu. Sztuka i codzienność nierozerwalnie splatają się tu w naturalny sposób. A w niektórych zakątkach, tuż za rogiem gwarnego placu, Florencja potrafi zaskoczyć ciszą i spokojem.
Jesteśmy na, w tej części Oltrarno, czyli po drugiej stronie rzeki Arno, niedaleko Santo Spirito. I to jest moja ulubiona dzielnica, bo no widać jak, jak jest pusto i spokojnie. I w weekend Duomo, tak, tak.
Jesteśmy pięć minut od centrum yy, i jest zupełnie inny klimat.
Tak, jest, jest mnóstwo rzemieślników, w ogóle tutaj bardzo, żyje bardzo dużo Włochów. Oczywiście z czasem pojawia się coraz więcej ludzi, którzy przyjeżdżają tutaj na studia albo miejsc pod wynajem, jak Airbnb, no ale jest to zupełnie inne doświadczenie Florencji. Jesteśmy na Piazza del Carmine, w tamtą stronę jest Santo Spirito, a tutaj są krzesła, które zaprojektował mój dobry kolega i artysta, z którym też współpracowałem przy moim projekcie, Cosimo De Vita, więc mogę wam je pokazać. Chodźmy.
No proszę, to twój kolega.
Cosimo zaprojektował te krzesła. W ogóle jego takim znakiem rozpoznawczym są krzesła, których oparcia robi z fasad znanych budynków na całym świecie.
Hmm. I co to za budynek, na którym się opieram?
I to jest Santo Spirito. To jest fasada Santo Spirito, dla Fr-
<gasps> Okej. Perła wczesnego renesansu, którą zaraz zobaczymy.
którą zaprojektował Brunelleschi.
Mhm. Punktualność nie jest mocną stroną Włochów, ale są rzeczy, na które nie możemy się spóźnić.
Un, due? No, scusa, fagiolini uno. Zucchine e patate. Patate arrosto.
Yeah.
It's better than Michelangelo, something more than Michelangelo. Look at him.
In Polish we say ma twarz, jakby mu Michał Anioł y, ją dłutem haratał, and I think it's beautiful.
Oh. No, ora no, perché dopo dobbiamo... Dopo...
Y, mój przyjacielu Dariuszu, czy to prawda nadal, czy mit, że jednak nie można opuszczać y, pory karmienia we Włoszech? Jeżeli przegapimy lunch, to trafimy najprawdopodobniej do chyba turystycznego miejsca.
Nie można. Tak, nie można. Włosi są bardzo niezorganizowani, ogólnie rzecz biorąc, ale
Nie no, zorganizowani są pod kątem lunchu, pod kątem jedzenia.
pod kątem jedzenia są jak Szwajcarzy. I rzeczywiście za każdym razem, kiedy ktoś przyjeżdża do mnie do Włoch, staram się wprowadzić e, turystów w reżim.
Ten reżim.
Dokładnie, dlatego że jeśli rano zjesz zbyt duże śniadanie, bo włoskie śniadanie to jest brioche, cornetto, soczek z pomarańczy świeżo wyciskanych, Wyborny. I cappuccino.
Mhm.
Jeśli zjesz zbyt duże śniadanie, to wtedy nie jesteś głodny, głodna na lunch, więc
Który jest od dwunastej do...
zależy od restauracji, mniej więcej dwunasta, dwunasta trzydzieści do godziny czternastej, czternastej trzydzieści.
Mhm.
I wtedy jeśli nie jesteś głodny lub głodna na śniadanie, na lunch, to omijasz lunch. W przerwie pomiędzy lunchem a kolacją nie zjesz niczego, więc dokładnie, więc zjesz tylko jakąś kanapkę, ewentualnie krakersy.
Wszystkie szanujące się restauracje są zamknięte.
Potem,
<laughs> Oczko w stronę Szymona. To był pierwszy odcinek i faktycznie zachowaliśmy się jak amatorzy, ale później omijamy oczywiście.
potem, już wiecie, o co chodzi. E, potem około osiemnastej, siedemnastej trzydzieści zaczyna się aperitivo, czyli e, lampka wina z e, jakimiś małymi orzeszkami i tak dalej. A oprócz tego potem zaczyna się kolacja.
Uuu.
A to jest penna alla vodka.
Parmigiano cheese.
Grazie mille.
Enjoy.
But don't put it on the on, on
No, no, parmigiano sulla pennella.
Ma che... No, no, certamente, cioè io, io lo, lo faccio sempre. Mi dispiace, ma lo faccio sempre.
No, no.
Eh sì, eh sì, eh sì, sì. Sono maiale, sono maiale. Sì. Mi dispiace, mi dispiace, ma sono, sono maiale.
Chiamiamo il nove uno uno. Il parmigiano sulla penna da betto.
Io lo metto sempre.
Eh,
Da anche te.
Weź na niego.
bravissimo, bravissimo. Beh, bravissimo.
Io un pochino lo metto.
Eh, certo, eh certo.
Anch'io. Poco.
Bravissimo.
Vado a strada.
Ieri ho, ieri ho litigato, uno voleva, voleva il mio capo, oh, ma che fai?
A teraz jest, żeby nie dawać parmezanu na makaron.
Oh, qui decido io.
Tak, ale tutaj zdania są podzielone. Kelner jest z Sardynii i powiedział, że on to robi.
Mhm. Okej.
Ja też zawsze to robię. Yy, na ten makaron.
Dajesz ser na makaron.
Oni mówią, że ale to są czasami...
Okej.
Oni pewnych rzeczy nie robią tak samo. Jest na przykład tak z frutti di mare.
Sera na pewno nie dajemy na owoce morza.
Tak.
Na owoce morza i na grzyby.
Na grzyby. Aczkolwiek w niektórych regionach robią to i jak się zapyta ich, dlaczego to robicie, oni mówią, no my jesteśmy stąd, więc możemy to zrobić.
Samo... Mhm.
Na przykład na południu Włoch y, łączą tuńczyka z burratą czasami.
Okej. Mhm.
Ale zwykle rzeczywiście zamiast parmezanu na pastę z frutti di mare używa się botargi, czyli y, z wysuszonej ikry y, ryb. I ona daje ten smak umami, delikatnie słony, który mamy też w długo dojrzewającym parmezanie.
Mhm.
A to, co teraz jemy, to jest burro asciughe, czyli chrupiący chlebek z, z masłem i bardzo słone anchois, które przebija się przez kremowość.
Uwielbiam warstwę masła. Grubość jest bardzo satysfakcjonująca.
Tak, tego... Jesteśmy w restauracji Alla Vecchia Bettola, w której daniem tradycyjnym są, są penne alla Bettola, czyli w sosie pomidorowym z dodatkiem alkoholu, wódki. Kiedyś się nazywały penne alla vodka, która oczywiście wyparowuje w trakcie, ale, ale teraz nazywają się penne alla Bettola i są niezmiennie yy, wyśmienite.
Wyparowuję podczas procesu.
Więc smacznego, mam nadzieję, że wam też będą smakować.
Zobaczymy, czy mnie spotka ostracyzm.
Mi compro un sacchettino, mi compro un
Dopo perde tutta la sua carriera.
Sì, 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 vero, vero. Com'è?
Ono było tak dobre bez, że nie potrzeba było.
Jak?
Nie, że ja też jestem fanką y, dawania wszędzie oczywiście sera, parmezanu, ale, ale było dobre przed już.
Parmezanu? Tak? Mhm.
I było wystarczająco pełne.
Dziękuję. We Florencji jest ym, chleb, który nie ma soli, dlatego że w średniowieczu ym, sól kontrolował port w Pizie i przez to, ym, kiedy, kiedy Florencja mia- była ym, w stanie wojny z Pizą, Florentczycy zaczęli bojkotować sól.
Mhm. Mhm. Mhm.
I od tamtej tradycji e, pozostał chleb bez soli. No i teraz trzeba sobie dosalać ten chleb do skarpety albo właśnie jeść go tylko z sosem. I powiem wam, że bardzo dobrze się komponuje z sosem. A, to jest też ciekawe, że są fa- fagioli serpenti.
Serpentina.
One tutaj akurat są pokrojone, ale y, kiedyś, y, kiedyś jak pierwszy raz je spróbowałem, było ciemno na imprezie i moja koleżanka mówi, a spróbuj tego i zacząłem jeść, mówię, ale dziwna pasta, bo one są długie na trzydzieści czterdzieści centymetrów i można je ugotować w ten sposób, tylko że nie, nie, y, nie tnąc ich i wtedy to jest fasolka.
Serpenti. Mhm. Mhm. Ale to jest fasolka? Mhm.
A, no ale spróbuj, ma jakby w smaku i w teksturze jest praktycznie jak pasta, więc bardzo dobre wyjście dla, yy, dla, dla wegan.
Dziękuję. Podzielę się, Szymon, bo mi Dario dużo nałożył pod kamerę.
A nie, dla Szymona druga porcja, a ja zjem sobie cukinię, bo cukinię kojarzę.
<laughs>
Znaczy, wy kojarzycie.
Cukinię kojarzę. <laughs> My friend Dario.
Cukinię kojarzę, kojarzę też fagioli serpenti. How are you doing?
Excuse me, is it your friend Dario?
<laughs>
Florencja to miasto, które z łatwością można zwiedzać pieszo. Alfą pojechaliśmy dopiero wieczorem, żeby zobaczyć najpiękniejszą panoramę miasta z placu Michała Anioła. To właśnie stąd rozpościera się zapierający dech w piersiach widok na niemal całą Florencję, z katedrą Santa Maria del Fiore na pierwszym planie i wzgórzami Toskanii w tle. Plac nosi imię Michała Anioła, ponieważ został zaprojektowany w dziewiętnastym wieku z okazji czterysetnej rocznicy urodzin tego renesansowego artysty.
Na koniec dnia trafiliśmy pod Santo Spirito, czyli wczesnorenesansowy piętnastowieczny kościół, e, który za tą prostą fasadą kryje niesamowite wnętrze, do którego na pewno warto zajrzeć.
Mhm. Tak.
E, projekt Brunelleschiego.
Tak.
E,
Tego samego, który zrobił kopułę Duomo, więc na pewno warto zobaczyć z zewnątrz, jak i wewnątrz, ale to jest też symbol poniekąd Florencji, to jest jeden z wielkich czterech kościołów w czterech dzielnicach miasta i od nazwy tego kościoła Santo Spirito bierze się cała nazwa całej dzielnicy, jak i tego placu, który w nocy robi się troszkę bardziej żywy, tutaj ludzie przychodzą na aperitivo, więc jak najbardziej zachęcam, żeby tutaj przyjść. To jest też ta dzielnica miasta, która jest troszkę mniej zatłoczona przez turystów. To jest część Oltrarno, o której wcześniej wspominaliśmy, więc na pewno warto zobaczyć. A na środku z kolei po drugiej stronie jest fontanna, gdzie wczesnym popołudniem przybiegają dzieci po szkole, z przedszkola i bawią się między sobą z psami. Jest to takie bardzo, taka namiastka trochę włoskiego życia w tym prawie już zjedzonym przez turystów mieście.
jesteś fotografem, jesteś artystą i wybrałeś sobie Florencję jako swój drugi dom. E, jak tu się mieszka i ile tutaj już jesteś?
Jestem tutaj od prawie chyba siedmiu lat, ale z dużymi przerwami, dlatego że Florencja jest takim, taką moją bazą, więc mieszka się tutaj idealnie, jeśli masz ten balans w takim większym mieście. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Po dzisiejszym dniu dostrzegłam taką bardzo romantyczną część Florencji, bo taką nieoczywistą, e, więc, więc tak sobie myślę, że to jest idealne miejsce dla artysty.
Mhm. To prawda, kończę wystawę w jednym z barów, ponieważ chciałem, żeby pokazać to w takim miejscu bardzo, yy, bardzo zrelaksowanym, który odpowiada temu projektowi, który nie, i więc, więc jak chcecie, to możemy zobaczyć. Yy, dobra, okej, to lecimy.
Bardzo chętnie.
To jest projekt My Digital Grain, yy, który powstaje już chyba od dwa tysiące osiemnastego roku yy, i polega na, na tym, że fotografuję yy, ludzi zawsze tym samym aparatem.
To są ci piękni ludzie, o których mówiłam.
Yy, <laughs> tak. Yy, zawsze tym samym aparatem, zawsze w czerni i bieli. Yy, I w pewnym momencie po prostu postanowiłem, że trzeba z tym to w jakiś sposób opublikować, więc
To jest bardzo dużo Florencji, ale też e, polski element.
tak, rzeczywiście, to są dwa zdjęcia z Kościeliska. Yy, I w ogóle cały, cały album jest wykonany w ten sposób, że początek tych zdjęć jest zawsze taki sam, a na końcu są dwa miejsca, które można sobie uzupełnić swoimi dodatkowymi zdjęciami, bo sfotografowałem tak dużo ludzi, że po prostu każdy mógłby się tam odnaleźć i chciałem też pokazać, że to jest miejsce, że to jest taki trochę um, album rodzinny. Dlatego też ma taką formę właśnie, te wszystkie zdjęcia są wkładane i jest tak potraktowane właśnie bardzo, e, powiedzmy, amatorsko, żeby, żeby ludzie czuli, że, że są częścią tego projektu.